Jak zachowuje się osoba, która w dzieciństwie została pozbawiona emocjonalnego wsparcia, troski, opieki? Jak ten schemat wygląda w dorosłym życiu poprzez silne reakcje wzburzenia i agresji, które niszczą tą osobę, jak również innych na jej drodze. Taki styl radzenia sobie polegający na silnym reagowaniu sprzeciwem versus agresja na wydarzenia, które uruchamiające schemat, czyli ten ktoś nie dostaje tego, czego chce i chce natychmiast, tak? I taka osoba chce zaprzeczyć uruchomionemu schematowi, brakowi, tak? Zachowując się w sposób skrajnie odmienny. I jeden z takich trybów to jest samo uwielbiać, czyli samo powiększać. I taka osoba przyjmuje postawę skrajnie wywyższającą się wobec innych, prezentuje się jako ktoś lepszy, wywierając presję na innych, aby robili to, czego od nich oczekuje, nie licząc się z tym, co czują i uważają inne osoby. I taka osoba uważa, że przysługują jej specjalne prawa, czyli to jest postawa nakierowana na eksponowanie, przechwalanie się swoimi zasobami, wyższą pozycją społeczną czy zawodową, aby poprawić swoją pewność siebie i ta pewność siebie <laughs> odbywa się kosztem innych ludzi. Następna postawa to jest atakujący obrońca, który podejmuje próby kontrolowania innych, aby ochronić się przed potencjalnym skrzywdzeniem z ich strony. I taka osoba używa gróźb, zastraszenia, ultimatum, chce dominować i ranić słownie, fizycznie, niewerbalnie innych, zanim oni to zrobią. I agresywne reakcje wynikają z silnie doświadczanych w danym momencie emocji, czy oczywiście nikogo nie usprawiedliwi. Następny tryb to jest perfekcjonistyczny, obsesyjny, nadmierny kontroler, kiedy osoba próbuje trzymać wszystko, co robi, pod skrajną kontrolą, która postrzegana jest jako ochrona przed wyimaginowanym bądź realnym zagrożeniem, z naciskiem na to pierwszym, i wykonuje swoje zadania w perfekcyjny sposób, powtarza rytualne czynności i dzięki takiej strategii czuje się kompletna i wystarczająco dobra. Postępując perfekcjonistycznie, udowadnia sobie coś, jak również próbuje udowodnić coś światu. Następny tryb to jest paranoidalny, nadmierny kontroler, czyli taka osoba jest czujna, podejrzliwa i skrajnie paranoicznie kontrolująca każdy jeden ruch innych ludzi w swoim otoczeniu. I wynika to z takiego przekonania o złowieszczych, tak, intencjach innych osób wobec nas, które chcemy potencjalnie zdemaskować dzięki postawie na czujności. Następny to jest strofujący nadmierny kontroler. Strofujemy, krytykujemy, pogardzamy, jesteśmy skrajnie dyrektywni, narzucając innym, co mają robić. I takie osoby chcą mieć pod kontrolą to, co mówią, jak i zachowują się inni, za wszelką cenę próbując na to wpływać. Ile energii na to idzie, prawda? Następny tryb to jest oszust i manipulator, czyli taka osoba będzie kłamać, będzie nieuczciwa, będzie oszukiwać, będzie manipulować w celu uniknięcia kary, jak i zniszczenia innych. Za wszelką cenę chce zyskać to, czego chce, kosztem innych ludzi. Następny tryb to jest drapieżnik, czyli taka osoba postępuje w sposób bezwzględny, bezlitosny, skupiając się na chęci wyeliminowania przeszkód, osób, jak również zasad, które stoją na jej drodze. Jej zasady nie obowiązują. Jest agresywna, nastawiona na rywalizację i sposób takiego funkcjonowania określa się mianem psychopatii, szanowni państwo. Następny tryb to jest poszukiwacz uwagi, tak? Czyli taka osoba funkcjonuje w ten sposób, aby zyskać uznanie i całkowitą uwagę innych. Ona musi być w świetle Jupiterów, zachowuje się przesadnie, ekstrawagancko i niedostosowanie do danych okoliczności. Próbuje udowadniać, że czuje się świetnie, mimo że w głębi duszy tak nie jest i desperacko poszukuje jakiejkolwiek akceptacji. I taki przykład, mając aktywny schemat deprywacji emocjonalnej, który powstał na bazie braku adekwatnego zaspokojenia potrzeb ciepła i wsparcia ze strony ważnych dorosłych, możemy odruchowo stosować strategię takiej właśnie drapieżnej kompensacji tego schematu, co będzie przejawiać się w roszczeniowej postawie wobec bliskich, oczekując, aby uwaga natychmiast, tam jest zerowa cierpliwość, zaspokajali nasze potrzeby emocjonalne i koncentrowali uwagę tylko na nas i bum, tak, poza bezpieczny styl przywiązania. Więc takie nieadaptacyjne tryby radzenia sobie są mechanizmami, które powstały w okresie jeszcze prewerbalnym, które odzwierciedlają próby, jakie myśmy podejmowali jako dzieci, aby poradzić sobie z tymi niezaspokojonymi potrzebami. Tylko trzeba tutaj zauważyć, że w dzieciństwie te tryby pełniły adaptacyjną rolę, jednak w dorosłości stały się źródłem cierpienia, jak również braku spełnienia potrzeb oraz tragicznych relacji, bo zdrowe i prosperujące związki są dla chętnych i zdeterminowanych do uporania się ze swoimi obciążeniami i którzy chcą nauczyć się poprawnej dynamiki, jak i funkcjonowania, w tym komunikacji przede wszystkim, bo ten schemat Będzie się ujawniał za każdym razem, jeżeli my mamy percepcję, że któraś z tych dziecięcych potrzeb jest niezaspokajana i będziemy próbować karać, tak, innych ludzi za swoje życie, bo bezsilność to jest wymaganie od innych, tak, a empatia to jest wymaganie od siebie i żeby wyjść z takich dynamik, potrzebna tutaj jest nie kolejna rolka, nie kolejny filmik, nie kolejny podcast czy też książka. Tutaj potrzebna jest rozmowa w cztery oczy i terapia, bo tak się można kręcić wszystko w kółko, wszystko wiedzieć, a życie jak było fatalne, tak ono w skutkach fatalnych dalej jest. Link do sesji wsparcia jest w opisie tej transmisji. Do zobaczenia po drugiej stronie świata bez kontroli ani jej iluzji.